W zadaniu trzecim mamy naszkicować prostą, która jest dana przy pomocy danego równania. No tutaj widzimy, w jakiej postaci mamy to równanie, a także mamy wyznaczyć współrzędne punktów, w których dana prosta przecina osie układu współrzędnych. Czyli szukamy przecięcia z O Y i szukamy przecięcia z osią O X-ów. Czyli na początek, żeby wygodniej nam było rysować wykres funkcji, doprowadźmy sobie równanie tej prostej do postaci kierunkowej, ponieważ oczywiście jest to równanie w postaci ogólnej. Postać kierunkowa ma taki wzór y równa się ax plus b, czyli y zostawimy po stronie lewej, mamy minus y, natomiast dwa x przeniesiemy, czyli mamy minus dwa x, dwójkę również, czyli mamy odjąć dwa. Chcemy mieć samego y, czyli obie strony pomnożymy przez minus jeden, zatem y to dwa x dodać dwa. W kolejnym kroku wyznaczmy sobie współrzędne, w których wykres tej prostej będzie przecinał oś O Y. No i tutaj możemy postąpić w dwojaki sposób. Pierwszy sposób jest taki, że wiemy, że ten punkt będzie miał współrzędne zero b, no i b w naszym, w naszym wzorze funkcji jest równe dwa, czyli mamy punkt o współrzędnych zero, dwa, czyli tutaj sobie punkt zaznaczymy. Ewentualnie przycięcie z O Y możemy wyznaczyć także w ten sposób, że w miejsce x podstawimy zero. No bo zauważcie, że w tym punkcie, który należy do tej osi y, zawsze x będzie równy zero, no i wtedy oczywiście wynik otrzymamy taki sam, no bo y to będzie dwa razy x, czyli dwa razy zero to zero, plus dwa, czyli mamy y równego dwa, zatem punkt ma współrzędne zero, dwa. Jeżeli natomiast poszukujemy przycięcia z osią O X-ów, czyli to będzie punkt, w którym prosta przecina tą oś, to będzie inaczej miejsce zerowe tej funkcji. Czyli możemy albo skorzystać ze wzoru na miejsce zerowe, czyli minus b przez a, no i to sobie najpierw policzmy w ten sposób. Czyli tak, skoro nasze b jest równe dwa, to mamy minus dwa, a jest równe dwa, czyli mamy minus jeden, czyli mamy punkt o współrzędnych minus jeden, zero, czyli w tym miejscu. No, gdy mamy dwa punkty, możemy sobie kilka dodatkowych wyznaczyć, narysować wykres, ale może pokażę Wam jeszcze jeden sposób na wyznaczenie przecięcia z osią O X-ów. Otóż wystarczy tutaj pod y podstawić zero, no i podstawimy to sobie do tego wzoru, czyli mamy zero równa się dwa x dodać dwa, czyli minus dwa x równa się dwa, zatem x to minus jeden, y wynosi zero, czyli mamy punkt o współrzędnych minus jeden, zero, czyli to nam się będzie pokrywało z tym, co mamy zapisane tutaj. Ja będę sobie w dalszej części zadania najczęściej wykorzystywała tą metodę, czyli gdy mamy przecięcie z O Y Pod x podstawimy zero, a gdy mamy przecięcie z osią O x, to wówczas w miejsce y podstawimy zero. No dobra, ale możemy jeszcze wyznaczyć sobie na przykład chociaż jeden, dwa punkty, tak żeby ten wykres funkcji wygodniej nam było narysować. Czyli na przykład obliczmy sobie y dla x równego minus trzy. To mamy wzór naszej funkcji, czyli dwa razy minus trzy to minus sześć, minus sześć plus dwa to minus cztery. Mamy punkt raz, dwa, minus trzy i raz, dwa, trzy, minus cztery. No i punkt jeszcze po tej stronie, czyli na przykład pod x podstawmy sobie dwójkę, czyli mamy dwa razy dwa to cztery, cztery plus dwa to będzie sześć. Mamy punkt o współrzędnych dwa i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć tutaj. No i teraz połączmy te punkty i to będzie wykres właśnie naszej funkcji. Oczywiście tutaj możemy to troszkę sobie przedłużyć, ponieważ w tych punktach nasz wykres się kończyć nie będzie. No i przejdźmy teraz do podpunktu B. To będzie postać ogólna. My najpierw przechodzimy do postaci kierunkowej, czyli pięć y będziemy mieli po stronie lewej, a po prawej minus dziesięć x plus pięć. No i obie strony dzielimy przez pięć, czyli y to będzie minus dwa x plus jeden. Gdy mamy już wzór w postaci kierunkowej, wyznaczmy sobie punkty przecięcia wykresu tej funkcji z osiami układów współrzędnych, czyli gdy wyznaczamy przecięcie z O Y, to wówczas pod x podstawiamy zero, czyli mamy punkt o współrzędnych, no zero na pewno na x, minus dwa razy zero to będzie zero plus jeden, jeden, mamy punkt zero, jeden. Z O X, no to wówczas podstawiamy pod y zero, czyli mamy punkt, w którym znamy drugą współrzędną. Podstawmy zero pod y do wzoru, czyli to będzie minus dwa x plus jeden, czyli dwa x równa się jeden, obie strony dzielimy przez dwa, czyli x to będzie jedna druga. No i zaznaczmy jedna druga zero, czyli gdzieś tutaj powiedzmy. No i jeszcze dodatkowy punkt jakiś fajnie byłoby sobie wyznaczyć, czyli na przykład wyznaczmy mm, y dla x równego jeden, czyli mamy minus dwa razy jeden to minus dwa, minus dwa plus jeden to minus jeden. Czyli mamy jeden minus jeden tutaj. No i między tym punktem a tym, no bo niewygodnie będzie sobie liczyć tutaj połowy kratek, mamy tak, jedną jednostkę w prawo, dwie do dołu, czyli jedna jednostka w prawo, dwie do dołu, w prawo do dołu.
A tutaj w lewo jedna jednostka, czyli dwie do góry. No i możemy sobie wyznaczyć kilka dodatkowych punktów w ten sposób. Łączymy i to będzie wykres naszej prostej. Spójrzmy teraz na podpunkt C. Tutaj także ten wzór funkcji zamienimy sobie na postać kierunkową, ale zanim to zrobimy, najpierw pomnóżmy obie strony przez dwa, żeby pozbyć się ułamków. Minus trzy drugie razy dwa to minus trzy x plus jedna druga razy dwa to jeden, czyli po prostu y odjąć cztery równa się zero. Teraz przechodzimy do postaci kierunkowej, czyli zostawiamy y, a po prawej stronie mamy trzy x plus cztery. Mamy postać kierunkową, czyli teraz wyznaczmy przecięcie z O X oraz z O Y. Jeżeli wyznaczamy przecięcie z O Y, to będzie miał współrzędne zero b. Możemy w ten sposób podejść, czyli po prostu zero, cztery. Ewentualnie w miejsce x podstawić zero. No i trzy razy zero to będzie zero plus cztery, cztery. Mamy punkt pierwszy. Raz, dwa, trzy, cztery tutaj. Następnie, gdy mamy przecięcie z O X, to albo wykorzystamy wzór na miejsce zerowe, czyli minus b przez a, albo pod y podstawimy zero. No i może wykorzystam sobie ten sposób, czyli mamy zero to trzy x plus cztery, czyli przenosimy, mamy minus trzy x równa się cztery, obie strony dzielimy przez minus trzy, czyli x to będą minus cztery trzecie, czyli minus jedna cała i jedna trzecia. To zapiszmy. Minus jeden i jedna trzecia oraz zero. No i zaznaczmy sobie plus minus ten punkt, czyli minus jeden i jedna trzecia. No ciężko tak dokładnie to uchwycić, ale mniej więcej w tym miejscu ten punkt się będzie znajdywał. No może go sobie powiększmy. A więc, żeby narysować wykres funkcji, no przydałby nam się chociaż jeden jeszcze dodatkowy punkt, czyli podstawmy w miejsce x na przykład minus dwójkę. Czyli trzy razy minus dwa to minus sześć, minus sześć plus cztery to minus dwa. No i zaznaczymy punkt minus dwa, minus dwa. No i może jeszcze tutaj jeden, czyli pod x na przykład podstawmy jeszcze jedynkę. Mamy zatem trzy razy jeden, trzy, trzy plus cztery to siedem. Mamy punkt jeden, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, akurat siedem. Łączymy te punkty. No i jak widzicie, to będzie wykres naszej funkcji. Oczywiście to można sobie tak troszkę przedłużyć, żeby było widać, że ten wykres tutaj dalej nam biegnie. No i spójrzmy na podpunkt D. Postąpimy bardzo podobnie, czyli znowu chcielibyśmy się pozbyć mianowników, ale może zamienimy jeszcze ten ułamek najpierw na niewłaściwy. Czyli mamy jedna druga x odjąć trzy czwarte y, odjąć dwa razy cztery, osiem plus jeden, dziewięć, czyli dziewięć czwartych równa się zero. Czyli żeby pozbyć się wszystkich tych mianowników, musimy obie strony równania pomnożyć przez cztery. jedna druga razy cztery to cztery drugie, czyli dwa.
Minus trzy czwarte razy cztery to minus trzy y i tu mamy minus dziewięć równa się zero. Zamienimy teraz to na postać kierunkową, czyli minus trzy y równa się minus dwa x plus dziewięć. No i teraz podzielimy przez minus trzy, czyli y to dwie trzecie x odjąć trzy. Mamy postać kierunkową, czyli teraz punkty przecięcia z osiami układów współrzędnych, czyli tak, z O Y, no to w miejsce x podstawimy zero, czyli mamy pierwszą współrzędną, dwie trzecie razy zero to zero, odjąć trzy minus trzy. Zaznaczmy punkt zero minus trzy tutaj. Gdy mamy przecięcie z O X, no to pod y podstawiamy zero, czyli zero to dwie trzecie x odjąć trzy, dwie trzecie przenosimy, czyli mamy minus dwie trzecie x równa się minus trzy. Obie strony najpierw pomnóżmy przez minus jeden, czyli dwie trzecie x równają się trójce. Następnie pomnożę obie strony przez trzy, czyli dwa x równa się dziewięć, no i dzielimy przez dwa, czyli x to dziewięć drugich, czyli cztery całe i jedna druga. No i to sobie wpiszmy i ten punkt zaznaczamy, czyli cztery, dwa, cztery, jedna druga i zero. To będzie ten punkt. No i widzimy, że ponieważ tutaj mamy środek kratki, tak ciężko to sobie tak dokładnie połączyć, bo tak wykres byłby narysowany plus minus powiedzmy, no to warto sobie jeszcze na przykład wybrać jako x trójkę, a następnie minus trójkę, czyli dodatkowe punkty sobie wyznaczymy. Mamy zatem dwie trzecie razy trzy to będzie dwa, dwa odjąć trzy minus jeden, czyli mamy punkt raz, dwa, trzy minus jeden tutaj. Następnie minus trójkę, czyli dwie trzecie razy minus trzy to minus dwa odjąć trzy minus pięć, czyli minus trzy raz, dwa, minus trzy i raz, dwa, trzy, cztery, minus pięć. Jeszcze punkt, który jest tutaj gdzieś dalej niż ten, czyli jeszcze pod x na przykład podstawmy sobie szóstkę. dwie trzecie razy sześć to będzie cztery, cztery odjąć trzy to będzie jeden, mamy punkt sześć, jeden, czyli dwa, cztery, pięć, sześć, jeden. No i teraz możemy połączyć. No i zobaczcie, że mamy narysowany wykres naszej funkcji. W podpunkcie E zacznijmy od tego, że obie strony naszego równania podzielę przez minus cztery, czyli wówczas zostanie nam tutaj to, co mamy w nawiasie, no bo minus cztery podzielić przez minus cztery to jeden, ale mnożenie przez jeden nam niczego tutaj nie zmieni, czyli mamy y odjąć jedna czwarta x równa się minus cztery. szesnaście przez minus cztery da nam minus czwórkę. Oczywiście moglibyście zacząć inaczej, czyli moglibyście najpierw wykonać mnożenie, Czyli cały ten nawias pomnożyć przez minus cztery i dopiero później sobie te wyrazy przenosić. Wynik będzie dokładnie taki sam. My chcemy mieć postać kierunkową, czyli zostawimy sobie tutaj y, a po prawej stronie będziemy mieli jedną czwartą x odjąć cztery. No i teraz punkt przecięcia z osią O Y, no to pod x podstawmy zero, czyli mamy punkt zero minus cztery. No i zaznaczamy raz, dwa, trzy, minus cztery tutaj. Z O X, no to pod y podstawmy zero, czyli będzie tak, zero równa się jedna czwarta x odjąć cztery, przenosimy, równa się minus cztery, no i obie strony musimy najpierw przez minus jeden, czyli jedna czwarta x równa się cztery, no i mnożymy przez, dzielimy przez jedną czwartą, czyli mnożymy przez cztery, czyli x jest równy szesnaście. Czyli tutaj mamy punkt o współrzędnych szesnaście, zero. Czyli mamy wyznaczone punkty, ale troszkę niewygodnie będzie ten punkt sobie zaznaczać, więc to sobie odpuśćmy, bo nam powiedziano tylko, że mamy wyznaczyć współrzędne tych punktów, niekoniecznie musimy je wszystkie zaznaczać na naszym wykresie. Więc wybierzmy jakiś inny punkt, czyli na przykład w miejsce x podstawmy minus czwórkę, czyli jedna czwarta razy minus cztery to minus jeden, minus jeden odjąć cztery to minus pięć. No i mamy ten punkt raz, dwa, trzy, minus cztery i raz, dwa, trzy, cztery, minus pięć. No i jeszcze jakiś dodatkowy punkt, czyli żeby dojść do tego punktu poruszymy się o cztery jednostki w prawo, jedną jednostkę do góry, czyli cztery w prawo, jedna do góry, dwa, cztery w prawo, jedna do góry. No i w ten sposób możemy sobie połączyć i mamy wykres szukanej prostej. I jeszcze mamy podpunkt F, czyli tutaj zacznę od tego, że może wykonam sobie na przykład mnożenie. W ten sposób do tego podejdę, czyli dwa razy jeden to dwa, odjąć dwie trzecie y, odjąć cztery x równa się zero. No i teraz ten wyraz z y zostawię po stronie lewej, czyli mamy minus dwie trzecie y równa się cztery x odjąć dwa. Następnie pomnóżmy obie strony przez minus jeden, czyli mamy dwie trzecie y równa się minus cztery x plus dwa. Pomnożę przez trzy, czyli dwa y to minus dwanaście x plus sześć i podzielę jeszcze przez dwa, żeby wyznaczyć y, czyli mamy minus sześć x plus trzy, to jest wzór na funkcję w postaci kierunkowej. Wyznaczam teraz punkty przecięcia z O Y oraz z O X, czyli gdy mamy z O Y, to w miejsce x podstawiamy zero, czyli punkt ma współrzędne zero, trzy, to sobie zaznaczamy.
Następny punkt to będzie przecięcie z O x, czyli pod y podstawmy zero, czyli mamy zero równa się minus sześć x plus trzy, czyli sześć x równa się trzy, dzielimy obie strony przez sześć, czyli x to trzy szóste, czyli jedna druga. No ten punkt też spokojnie możemy sobie zaznaczyć, czyli mamy gdzieś tutaj jedną drugą i zero. No i jeszcze dodatkowy jakiś punkt, żeby wygodniej nam ten punkt było, ten wykres narysować, czyli na przykład pod x podstawmy jedynkę. No to mamy tak, minus sześć plus trzy, czyli minus trzy, czyli dla jedynki mamy minus trójkę. No i może jeszcze tutaj jeden punkt, czyli podstawmy na przykład minus jeden pod x, czyli minus sześć razy minus jeden to sześć, sześć plus trzy to dziewięć, czyli mamy minus jeden, dziewięć, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, aż tutaj. No dobra, wystarczy tych punktów, musimy to połączyć. No i to będzie wykres naszej funkcji.